Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj w SnowRunnerka, gramy Internationalem, pojeżdżamy i przykładną pracę wykonamy, do warsztatu dostarczymy serwisowe części razy dwa, a dokładniej serwisowe części zamienne, więc maszynę odpalamy nie za długo. Dziś pogramy. W poprzednim materiale już wspominałem, że multi zadanie wykonać chciałem. No i pierwsze co, z garażu przyjechaliśmy, kartofle tutaj w uczciwej pracy dostarczyliśmy. Przy okazji na przyczepie kartofle na gorący kartofel dostarczyć chciałem, jednak tych kartofli tutaj dostarczyć rady nie dałem. A teraz jest mega zadanie właśnie przykładnej pracy wykonanie. No i co my tutaj zrobić musimy? Ja zestaw sobie już przygotowałem, bo oczywiście przed nagraniami sobie tutaj poczytałem, pooglądałem zadania, kontrakty, wszystko co jest do pomajstrowania, żeby nie było za dużo w kółko pojeżdżania. Więc tu na tory pod płot sobie cofniemy i tym HDS-em te serwisowe części chwycić spróbujemy, tylko jeszcze by się przydało, żeby się tą drugą ścieżką torów jechało. Także cyk, tu sobie nadrzucimy, pięknie, pięknie tak zrobimy i po prostej tu cofnijmy. Tylko żeby się do tej rampy tutaj nie przybliżyć. O, i myślę, że tak będzie dobrze granie. Przykładnej pracy będzie wykonanie, a wypiszcie w komentarzu, jakby się wam oglądało, kiedy mi się na singlu grało. Ja oczywiście w SnowRunnerka sobie bardzo lubię grać. Niektóre zadania takie właśnie, o, jak ta przykładna praca, gdzie zadanie jest singlowe, no to w singlu sobie gram. Kiedy więcej dowożenia mam, to któregoś z widzów zapraszam i wtedy sobie z tematem na dwa działamy i od razu zadanie wykonamy. Dobra, cyk. Tu już mamy. Tu sobie to troszkę powydłużamy. Od razu sobie to podniesiemy i linkę od razu zaciągniemy. Tylko, o właśnie, ciężkie jest sięganie, ale spokojnie, spokojnie, radę damy. Wcale się tu nie poddamy. O, dobra. Trochę ramię skróciliśmy, dzięki temu podnieść je mogliśmy. No i spoko. Fajna sprawa. Pierwszy ładunek to dobra zabawa. Tylko O właśnie, o właśnie. Co by nie było i co by się ładunku nie zgubiło. Okej, no to sobie z dźwigu wyjdziemy i załadować to spróbujemy. Ciekawe, czy nam się to zapakuje. No i pięknie, mi to pasuje, więc do dźwigu wracamy, drugi punkt sobie chwytamy. Oczywiście ramię sobie, kurde, wyciągniemy i z tematem pojedziemy. Dobra, cyk, jest już granie, jest już linki naciąganie, więc tą linkę sobie tu ściągamy. Od razu podnieść może radę damy, tak jest, niech się już podnosi. Przez płot przerzucić to musieliśmy, więc to sobie przerzuciliśmy. Pyku, myku, koguciku. Już jest właśnie dostarczanie. Niech już będzie opuszcz. Oj, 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 knyfle mi się pomieszały. Co mi one tutaj dały? O, tak by to wystarczająco sobie leżało. Żurawia by się poprzywracało, tylko na V klikniemy. Żurawia przywracamy. Ładunek, przywróć żurawia, to nie. Rozpakuj ładunek, zapakuj ładunek. No i z tematem lecimy. Na magazyn to dostarczymy, tylko na mapkę sobie spojrzymy. Ok, wiem już, gdzie jest moje pojeżdżanie, no więc mamy to tu w planie. Niedługie dzisiaj nagranie, takie na spokojnie, szybkie zadanie, ale miło było, gdyby wam się łapeczki klikały i jakieś komentarze może by się pisały. W SnowRunner, co by nie było, niejedne zadania krótkie mamy, że w 5 minut je ogramy, a niektóre zadania na dwóch live'ach po 2 godziny robimy i tak ledwo, ledwo co zdążymy. Także SnowRunnerek, bardzo fajna sprawa, ja propsuję ta zabawa. Druga rzecz, że w farmingu. Troszkę jednak farming mi się już nuży, duży. Tam jednak wiecznie to samo wykonujemy, no chyba że mody zastosujemy. Tu jednak co zadanie, mamy inne tutaj wyzwanie. Oj, nie to mi się klikało, wyciągarkę zapiąć się chciało. Ciąg maszyna, miód malina. Piękne, piękne podjeżdżanie, już to właśnie mamy w planie. No i Ale tam dalej zarzucić linkę chciałem. A, bo ja w AWD nie zapomniałem, nie pozapinałem. Ale moment, moment, proszę pana. Niechże będzie tutaj maszyna pojeżdżana. O, coś mnie tam zablokowało, coś mnie tam przytrzymać chciało. Ale orzesz, ja cię proszę, ja cię proszę. Pobrudziłem swe kalosze. I ponownie takie coś tu mamy. No to na ostro jak tu wjeżdżamy, tylko na ostro jak tu wlecimy, to o kamienie se silnik rozdupimy. O i właśnie już na moście się zawiesiłem. Nawet tego nie sprawdziłem, ciemno nam się porobiło, ale będzie zaraz miło. No nie tu, chłopie, nie tu ma być zapinanie, tylko tutaj ostre pojeżdżanie. A, bo tu kamień mamy. Dobra, to z tym kamieniem też sobie radę damy. AWD wyłączone, wszystko idzie w dobrą stronę. Do magazynu dojeżdżamy i ładunek dostarczamy. No oczywiście na ładunki w polach uważamy, bo tutaj niestety, co by nie było, jakby się nie działo, ładunków jest zawsze za mało. Ale moment, zamknij to zadanie, ładunkiem zarządzanie, a tutaj wjechać musimy. No to dobra, to se tu cofnijmy. Co by nie było, fajna będzie tutaj akcja. Cyk. Niech będzie i pod magazyn tu do garażu cofanie. Zaraz będzie klapy otwieranie. Dobra, ręczny. Zaciągamy. I ładunkiem zarządzamy. Serwisowe części razy 2. Rozładuję w tym momencie ja. 1500 zarabiamy. No i dalej, dalej se pogramy. Stacja naprawcza jest już dostępna. O! O! To my stację naprawczą odblokowaliśmy. A co my w tej stacji zrobić mogliśmy? Pojazd w pełni naprawiony. Wszystko idzie w dobre strony. Ja w tym momencie dziękuję za oglądanie. W tym momencie zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. Bawimy się ciągle i wspaniale. Więc do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć!